Cześć, witajcie. Ja jestem Paweł, a wy jesteście na kanale Rodzinka na Biegunach. Dzisiaj inne otoczenie, bo korzystam z gościnności mojej siostry. Jestem u niej, korzystam z gościnności siostry, jej męża. Dzieciaki są na dworze, więc mam chwilę, żeby co nieco nagrać dla Was. Tak obiecałem ostatnio, postaram się co nieco Wam opowiedzieć o tym, jak wygląda moja sytuacja jako partnera osoby chorującej na Chad. W przypadku, kiedy właśnie ten partner, w tym wypadku ja, no, musi albo chce po prostu gdzieś wyjechać na dłuższy lub krótszy okres. Jakby po pierwsze muszę powiedzieć tak, że staram się być w domu, jeżeli to jest możliwe. To znaczy, jeżeli nie muszę gdzieś jechać, no to, to raczej wolę zostać z, z żoną, bo no wolę jednak tą, tą pewność, że wszystko będzie ok, niż jakąś tam y, chwilę, która być może nie jest tego warta. Y, no ale oczywiście są takie okazje jak teraz, czyli y, zostałem, zostaliśmy wszyscy zaproszeni y, tutaj na y, uroczystość pierwszej komunii y, mojego siostrzeńca. No ale w związku z tym, że jakby z wielu różnych powodów nie mogliśmy wszyscy przylecieć, no to ja jako reprezentacja przyleciałem tutaj sam. No i, no i po prostu moja Ela musiała zostać w, w domu na okres około tygodnia, ponad tygodnia. No i mm, chciałbym Wam opowiedzieć, jak to wyglądało kiedyś, kiedy ona jeszcze nie przyjmowała leków, jak to wygląda może teraz. No i zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Może znajdziecie jakieś podobne do swoich doświadczeń. A więc tak, zaczynając od takiego zdarzenia, które najbardziej zapadło mi w pamięci, kiedy ostatnim razem leciałem do Polski i to też było, była sytuacja, że ja, ja leciałem wtedy z dziećmi, a moja żona zostawała. Jakoś to było tak, że po prostu postanowiliśmy przedłużyć, o już wiem, już postanowiliśmy przedłużyć dzieciom wakacje w Polsce i po prostu ja je zabrałem na dwa tygodnie do Polski. Wracałem z powrotem, zostawiałem dzieci u, u rodziców czy tam u teściów, a moja Ela po prostu w ten sam dzień przylatywała do Polski i ona wtedy była dwa tygodnie, więc dzieci miały okazję przez miesiąc być, spędzić czas w Polsce. No i tak jak powiedziałem, ja jako pierwszy leciałem z dzieciakami. <clears throat> No i yy, moja Ela mnie zawiozła, wszystko było fajnie, cacy, do momentu, kiedy yy, nie usłyszałem przez yy, megafon czy tam głośniki w, na lotnisku, yy, że yy, pan Kostrzewa yy, zapraszany jest yy, tam gdzieś. No, jak usłyszycie, i to jeszcze po angielsku, gdzieś wie, wiecie, jak to jest po prostu z, z tymi głośnikami, jaka jest jakość tego dźwięku, że jestem proszony gdzieś, do końca nie wiem gdzie, no to od razu się domyśliłem, że chodzi o coś z, z moją żoną. E, dzwonię do niej na telefon, nikt nie odbiera. No i teraz my już, wiadomo, lot za tam za godzinę, czy tam za ile. No i dzieci, dzieciom obiecałem jakiegoś tam McDonalda, czy, czy coś do jedzenia po prostu. Dzieci jeszcze w, w miarę małe, tam chyba miały, nie wiem, coś trzy i sześć lat jakoś tak. Strzelam teraz, ale coś koło tego. No i z tymi dzieciakami, z tymi torbami po prostu yy, tłoczę się gdzieś tam do, do, do informacji, pytam się, oni nie wiedzą, prowadzą mnie gdzieś tam do innej osoby, ta osoba też nie wie i tak dalej. W końcu ktoś tam po prostu zajarzył, o co chodzi, zaprowadził mnie, patrzę, moja Ela stoi. I ona: Paweł, Paweł, bo ty, ty, ty masz telefon mój chyba, bo ty zostawiłem, ja zostawiłem twój telefon, spakowałem w torbie twojej. Ja mówię, jak ty mogłaś spakować mój telefon, swój telefon? Przecież to jest niemożliwe. Jeszcze ja jestem taką osobą bardzo zorganizowaną, w przeciwieństwie do mojej żony, yy, gdzie, gdzie po prostu, no ja bym to sprawdził, no ale dobra, sprawdzam to wszystko, tu już tam final call, że za chwilę zamykają i tak dalej. No i nie ma, nie ma. Ja mówię, no Ela, trudno, no trudno, najwyżej straciłaś, no ja teraz nie mogę, samolot, wszystko tego, szybko, na wariata, z takim jęzorem po prostu, szybko do tego McDonalda jeszcze. Aha, i, i, i jak usłyszałem po prostu tą, tą informację, to byłem po prostu w momencie zamawiania y, tego, tego posiłku. I mówię tej pani, że ktoś mnie woła po prostu i ja muszę to zostawić, ja to odbiorę potem, zapłacone i wszystko tego, ona do końca też nie wiedziała, o co chodzi. No i jedna wielka po prostu, nie wiem, sytuacja taka jak z komedii. No i dobra, no i w końcu odebrałem ten, ten, te jedzenie, szybko do samolotu. Oh, wszystko okej. Lecę do, do Polski z myślami pełnymi po prostu pomysłów, gdzie ten telefon mógł być, czy ktoś ukradł, czy tego. No i wiadomo, w trakcie lotu nie otrzymam żadnej wiadomości, bo nie ma, nie ma sieci, nie ma połączenia. Ląduję, dostaję informację: Paweł, wiesz co, nie martw się, wszystko jest w porządku, telefon zostawiłem w domu. I po prostu ja wtedy, yy, no, Muszę powiedzieć, że miałem bardzo niechrześcijańskie uczucia w stosunku do mojej żony. No myślałem, że po prostu, że ją rozszarpię. Bo ona po, po prostu przez swoje takie nerwy też spowodowane właśnie tą dwubiegunówką. I ona się chyba wtedy już leczyła, albo przynajmniej na depresję, albo, albo, yy, albo już całkiem się leczyła. Yy, no i to było po prostu takie... Uch! Mia- miałem dość, ale mówię, dobra, okej, w porządku. Uff, głęboki oddech, jadę do domu. Co się okazało, dwa dni później <clears throat> dzwoni do mnie moja żona i mi mówi, że nas okradli w domu. Mówię, no jak nas mogli okraść? No bo wiesz co, no bo ja zostawiłem drzwi otwarte. I to w sensie nie otwarte, że nie zamknięte na klucz, tylko drzwi do ogrodu z kuchni zostały otwarte na oścież. Po prostu wypuściła psa, nie wiem, zagadała się, cokolwiek, nie wiem, przez telefon z kimś rozmawiała i zapomniała zamknąć, poszła spać. Yy, nie, nie poszła spać, przepraszam, ona pracowała wtedy na noc, na nocną zmianę. Poszła do pracy, przyszła i sądziła, że zostawiła po prostu drzwi otwarte. Yy, nie? No się okazało po prostu, że ktoś widział, że są drzwi otwarte, no to sobie wszedł i gdzieś tam jakiś laptop, yy, potem był chyba jakiś, nie telefon, tylko yy, jakieś urządzenia po prostu yy, elektroniczne, nawet pamiętam yy, aparat do mierzenia ciśnienia nam ukradli, yy, tablet od dzieci i, i tak dalej. No po prostu na szkody na kilka stów. I znowu mówię, no dlaczego po prostu, dlaczego po prostu nie, nie pomyślałaś? No i, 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 i to jest jakby taki przykład, jak to wygląda, jak to wyglądało, bo teraz jest jakby inaczej troszeczkę, ale jak to wyglądało kiedyś, yy, że po prostu ja musiałem myśleć o wszystkim, można powiedzieć. Yy, nie, nie chciałem i nie mogłem po prostu polegać na mojej żonie, nie dlatego, że ona jest osobą nieodpowiedzialną jako taką, tylko dlatego, że po prostu ta choroba, yy, choroba afektywna dwubiegunowa, yy, przy wychyleniach w, w górę powoduje, że pacjent jest no, nie do końca, może nie, że niepoczytalny, ale nie jest odpowiedzialny tak jak przeciętny człowiek. No ale no to są takie sytuacje, które ciężko przewidzieć, że ktoś po prostu zostawi drzwi otwarte, tak? Musiałbym o wszystkim informować moją żonę, no jest to zgoła no, nie, nierealne. No ale dobra. To, co muszę zaznaczyć, tak jeszcze mówiłem na początku, że staram się nie wjeżdżać, jakby takim wyjątkiem są wypady takie jednodniowe. Najczęściej w jakieś góry, znaczy góry, no ciężko powiedzieć, żeby w Anglii były jakieś góry, no ale generalnie jakieś pagórki, powiedzmy, tak? <laughs> Gdzieś w łono natury. I to najlepiej właśnie tam, gdzie nie ma zasięgu, bo wtedy wiem, że mam spokój. Ale no to takie jednodniowe wypady są możliwe teraz, kiedy moja Ela po prostu jest już, była ustabilizowana, bo jak wiecie, teraz ostatni, przez ostatni miesiąc przechodzimy trudny czas. No ale to, to było możliwe w miarę, w miarę tak, bez żadnych problemów. Kiedyś wcześniej, no to tak jak wiecie, wyjść pobiegać to było, to było ciężko. Ale to tak jak mówię, w ciągu roku staram się te kilka razy gdzieś wyjść po prostu, żeby nie, no żeby też samemu nie zwariować jakoś, naładować baterię. Tak, teraz podczas tego wyjazdu też staram się właśnie y, naładować baterię na następny rok, czy tam jakiś okres, który, który po prostu będzie bez, bez jakby wypadów, wypoczynków i tak dalej. Y, I tak jak mówiłem, kiedy wyjeżdżam w góry, nie ma zasięgu, więc, <laughs> więc jakby no nie ma telefonów od żony. Ale kiedy ostatnim razem byłem w Polsce sam, właśnie w tej sytuacji, o której wam opowiadałem, no to, to ja praktycznie miałem, no ja nie mówię kilka, ja miałem kilkanaście, kilkadziesiąt telefonów w ciągu dnia. No i też traktujecie ten wylot do Polski, bo lecicie przeważnie po coś, tak? Rzadko kiedy, żeby tak po prostu wypocząć, tylko bo jest jakaś okazja, tam rodzice mieli rocznicę ślubu i tak dalej. No i, no i po prostu jest to jakby jakiś obowiązek, ale też przy okazji jest to w pewien sposób takie, taki odpoczynek od, od tych codziennych spraw, tak? Od, nawet od rzeczy, które lubimy, ale po prostu, żeby nie były monotonne, no to, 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 to po prostu chcemy od nich odpocząć. No i jeżeli po prostu dostajecie kilkanaście, kilkadziesiąt telefonów na dzień e, o bardzo podobnej treści, no to, no to po prostu to też jest wkurzające, nie? No i kolejna sprawa, która działa się podczas właśnie wyjazdów, to to, że ja, ja miałem takie wrażenie, że jakby podczas mojej nieobecności, żeby mnie jakoś zaangażować w, w życie mojej żony, to ona po prostu może niekoniecznie, że snuła jakieś intrygi. Może to było po prostu tylko takie, no nie wiem, przekazywanie swoich wątpliwości, zmartwień, ale ja miałem wrażenie, że ona to robi w tym celu, może podświadomie, nie wiem, yy, aby po prostu pozyskać moją uwagę, żeby, żebym był jakby, jak nie ciałem, to przynajmniej duchem z nią. I, no i to się wiązało też z tym, że ja byłem trochę właśnie w Anglii z moją żoną, ciałem będąc tutaj, no nie da się odpocząć po prostu w taki, w, w takiej sytuacji. Wiecie, o co mi chodzi, tak? E, no i tak to wyglądało kiedyś. Tam jeszcze oczywiście były jakieś inne epizody, no ale też nie, nie o to chodzi, żebym teraz wszystko opowiadał. E, jak wygląda teraz? Od tego muszę zacząć, że moja żona nie jest pozostawiona sama sobie.
tylko jest y, ze swoimi rodzicami y, i jakby no oni tam y, mają nad nią pieczę. Y, Przekazałem teściom wszystkie informacje dotyczące tabletek, y, w szczególności które tabletki schować, tak gdyby było źle. I z tego co wiem, to wczoraj właśnie taka sytuacja miała miejsce, że po prostu mm, mama musiała zabrać tabletki, no bo moja Ela była w takim stanie no, dość nieciekawym. No ale generalnie sobie jakoś radzi, jest ta możliwość, żebym, żebym pojechał nawet w tak trudnym momencie. No i na koniec chcę Wam powiedzieć o takiej jednej kwestii, którą jakby pewnie widziałem wcześniej już, ale jakby teraz dopiero sobie uświadomiłem. Nawet jeżeli teraz, wy, wycinając ten okres obecny, to znaczy, że, że po prostu, że po wycięciu tarczycy mojej, mojej żony to po prostu te hormony wystrzeliły gdzieś w kosmos i jest, i jest huśtawka, no ale generalnie było wszystko ok. No to ja patrzyłem na, na nas, na swoją rodzinę jako taką, no w miarę normalną, tak? Ja wiem, że to jest rodzaj też patologii, no bo taka rodzina, no, no jest patologiczna w jakimś sensie, no bo jest choroba, tak? I to poważna. Ale generalnie żyliśmy w miarę normalnie. I powiem Wam szczerze, myślałem tak do momentu, kiedy, kiedy nie przyjechałem do mojej siostry, gdzie tu po prostu z, z, z reguły wszystko wygląda tak samo, ale było kilka takich drobnych rzeczy, które zauważyłem, y, bardzo się różnią y, w stosunku do, do, do mojej rodziny, do, do, do mnie, mojej żony i dzieci. Na przykład y, telewizor głośny. Znaczy nie mówię głośny, że jakoś nie wiadomo jak głośno, ale po prostu normalnie załączony telewizor i to jest ok. I jakby dla mnie to też jest ok, chociaż gdzieś tam po prostu w środku coś tam się wzdrygało. Nie, że mi to przeszkadza, bo mi to absolutnie nie przeszkadza, ale ja wiem, że kiedy u mnie jest w domu y, telewizor głośno załączony, to ja muszę być już na baczności, bo wiem, że za chwilę moja żona może po prostu, muszę patrzeć, jak ona się zachowuje, bo może być tak, że i ten telewizor będzie przeszkadzał, a y, ona nie jest do końca jakby y, świadoma tego, co ją triggeruje, co ją, co wyzwala w niej te takie mm, napady, może nie złości nawet, ale poddenerwowania, że ja już po prostu sam staram się po prostu y, zapobiegać temu i na przykład, nie wiem, poprosić dzieci, albo samemu wyłączyć, albo ściszyć telewizor. Y, nawet jeżeli to nie jest konieczne, nawet jeżeli ja widzę, że moja żona jest, jest okej. Y, bawiące się dzieci po prostu, tak? No dzieci jak dzieci, wiadomo, no generalnie y, jak są małe, no to y, wydają różne dźwięki, trzeba je przebrać i generalnie na tym się kończy, ale jak są starsze, no to ich jakieś tam Mm, potrzeby się zwiększają. No i generalnie słowo mama i tata jest bardzo super, wspaniałe. Ja się też bardzo cieszyłem, jak moje dziecko to powiedziało pierwszy raz, ale jeżeli to mówi trzysta osiemdziesiąty dziewiąty w ciągu jednego dnia, no to to już nie jest takie fajne, nie? Więc wyobrażam sobie, że dla mojej żony, która na przykład jest zdenerwowana, bo akurat tak się czuje i nic za to nie może, no to jest to coś takiego, że no może to wkurzyć. Więc dla mnie to też było takie dziwne, to, było, to jest normalne, ale dla mnie to było dziwne, że dzieci po prostu głośno się bawią i nikt na to nie reaguje. Bo, no, no bo tak powinno być, tak? A ja po prostu muszę mieć yy, wielkie ucho tutaj takie nastawione, żeby po prostu raz patrzeć, co dzieci robią, jak się zachowują, gdzie jest moja żona, yy, czy ona po prostu, yy, jak ona się czuje, czy to dla niej jest okej. Yy, no i ostatnia taka rzecz, ale to już bardziej związana z, nie z yy, yy, chorobą afektywną dwubiegunową, tylko z borderline. To znaczy mm, żarty. Ja generalnie jestem dowcipnisiem, lubię żartować, lubię, jak ktoś żartuje. No niestety trafiłem na, yy, na kobietę mojego życia, która jest smutasem. Znaczy ona jest uśmiechnięta i ona jest po prostu radosna, ale co do żartów, no to raz, że nie rozumie, a dwa, jakoś nie przepada. E, ale to by jeszcze było małe piwo, bo w tym nie jest problem, ale mm, ostatnio y, moja żona mi przeczytała fragment y, książki na temat borderline, którą też mam zamiar y, za jakiś czas przeczytać i być może coś, coś niecoś Wam o tym opowiedzieć. Mm, ale właśnie mm, jakby tam było kilka takich wskazówek, czego nie robić w stosunku do osoby z borderline. No i między innymi to właśnie było nie żartować. To znaczy po prostu osoba z borderline y, bardzo źle reaguje na żarty. I ja jakby tego nie wiedziałem, ale bardziej to czułem. Teraz jak mi to moja żona przeczytała, no to już wiem. Ale wcześniej to, to czułem, tylko ja sądziłem, że to jest bardziej w kwestii takiej, że po prostu moja żona jest takim, no, yy, ułomna pod względem żartów, a to wychodzi na to, że to jednak jest z powodu borderline. Yy, także chyba tyle. Yy, mam nadzieję, że te informacje i te doświadczenia, które wam, o których Wam opowiedziałem, są w jakiś sposób dla Was yy, cenne. Jeżeli tak, to nie wahajcie się kliknąć kciuka, czy gdzieś tam po prostu dalej posłać te, te, te treści. Ja w ogóle bardzo Wam dziękuję za to, za to, ile dostaję komentarzy, listów na, na, na skrzynkę mailową.
Także ten, aha, właśnie, dzisiaj nie będzie tej myszy jeżdżącej z, z mailem, bo po prostu robię to z telefonu, ten film. Będę go obrabiać na telefonie, nie na komputerze u siebie, więc jeżeli ktoś miałby, ktoś jest pierwszy raz, a miałby potrzebę, żeby do mnie napisać, no to mój adres mailowy to jest rodzinka na biegunach małpa gmail kropka com, małpa gmail kropka com. I jak macie jakieś, jakieś po prostu potrzebę uzewnętrznienia się albo po prostu opowiedzenia swojej historii, albo po prostu napisania czegoś do mnie, to bardzo serdecznie zapraszam. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was gorąco z, z ciepłej, gorącej Rudy Śląskiej i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.